Teraz z nami jest Bartłomiej Ślak. Bartek, prokuratura mówi o jedenastu zarzutach dla byłego wiceministra, teraz posła. Chodzi o Fundusz Sprawiedliwości, a konkretnie i jak to się wiąże z tym, co za tobą?
Konkretnie o wielkie pieniądze. Oczywiście przykładów dawania pieniędzy, rozdawania pieniędzy z Funduszu Sprawiedliwości tam, gdzie wiązało się to z polityczną korzyścią dla kandydatów suwerennej Polski, wcześniej Solidarnej Polski, można by wymieniać i wymieniać. Natomiast ten jest chyba najważniejszy, najbardziej bulwersujący, najbardziej spektakularny. To jest ośrodek, na papierze ośrodek budowany niegdyś przez Fundację Profeto księdza Michała O. Na papierze mówię ośrodek budowany przez Fundację księdza Michała O., no bo to miał być właśnie ośrodek archipelag, yy, który miał pomagać ofiarom przestępstw. Bardzo atrakcyjna działka na warszawskim Wilanowie. Ogromna yy, inwestycja. Natomiast w praktyce co tam w środku, w, ta, w tej nieukończonej budowli, którą Państwo widzą? Ano pomieszczenia do montażu, reżyserki, studia telewizyjne. Tak jakby ktoś chciał budować wielkie medialne imperium. Tak jakby ktoś pozazdrościł ojcu Tadeuszowi Rydzykowi. Tutaj teraz, jak Państwo widzą, nic się kompletnie nie dzieje. Fundacja Profeto miała otrzymać sto milionów złotych na budowę tego ośrodka. Ksiądz Michał O. był broniony przez polityków suwerennej Polski, wcześniej Solidarnej Polski. Kiedy pytaliśmy, dlaczego ktoś, kto przeprowadza egzorcyzmy sal za pomocą salcesonu, bo tym ksiądz Michał O. się chwalił, politycy suwerennej Polski, sam dobrze to pamiętam, na przykład Marcin Warchoł w Sejmie mówił, że to są bardzo dobre inicjatywy, że jeżeli ktoś chce wypędzać demony, to każdy sposób jest dobry i że jeżeli środki idą na uzdrowienie ducha narodowego, to to jest bardzo dobra inwestycja państwa. To są słowa byłego wiceministra, a nawet dwutygodniowego ministra sprawiedliwości Marcina Warchoła. Natomiast jeżeli chodzi o Marcina Romanowskiego, o którym dużo mówimy od wczoraj, zatrzymanego Marcina Romanowskiego, to na taśmach ujawnionych przez Tomasza Mraza pojawiał się też wątek właśnie księdza Michała O. i tej budowy tutaj, tego ośrodka, tego tak naprawdę przyszłego imperium medialnego. I pomimo zastrzeżeń, bo politycy suwerennej Polski zdawali sobie sprawę z tego, że może być z tego afera, mówił Marcin Romanowski na tych nagraniach, że trzeba w to brnąć. Powiedziałem Państwu przed chwilą, że nic się tutaj nie dzieje, bo budowa została wstrzymana. Fundacja Profeto została zobowiązana do zwrotu sześćdziesięciu sześciu milionów złotych, które już otrzymała. No a ksiądz Michał O. w areszcie z zarzutami, zarzutami o wyprowadzanie środków z Funduszu Sprawiedliwości i o pranie pieniędzy. A ten budynek jest obciążony decyzją prokuratury hipoteką. Pokazujemy Państwu symbol, no ale oczywiście to jest jedna inwestycja. Był na nagraniach, co słyszeliśmy, chociażby szpital w Otwocku. Tam, gdzie operowane było, jak mówił Marcin Romanowski, pierwsze kolano R P. No i też nagle po tej operacji Jarosława Kaczyńskiego w szpitalu w Otwocku dotacja z Funduszu Sprawiedliwości dla szpitala w Otwocku.
Chcecie trudne pytanie, którego ja się na przykład boję?
No.
Znaczy ja nie wiem, czy ono ma, ma sens, nie? Ale jakby pan poseł powiedział, pan minister powiedział, dlaczego w momencie, w którym bezpośrednio przed albo bezpośrednio po operacji kolan Jarosława Kaczyńskiego otrzymywał dotację szpital imienia profesora Grucy?
A wiecie, jakbym to powiedział? Tak? To było przed? To było po? Nie mam, nie mam takiej wiedzy.
Nie prowadzę kalendarza.
No, dokładnie.
Operacji. Pana premiera Kaczyńskiego.
Mówisz?
No, myślę, że
Takie operacje są planowane na... Nie. Ja bym powiedziała, nie mam takiej wiedzy, to jest koincydencja.
Nie.
Ale żebyś nie był, wiesz,
Nie, ale dobrze, że w ogóle mi to do głowy mi przyszło. A tam był jakiś związek? Tam bardziej była, tam było, było tak bardziej, że wiesz, ale to, to tak działa, nie? Po prostu szef przyjeżdża do szpitala z Pawełkiem, bo tam coś sobie złamał, no i gada z tym profesorem i mówi, a co tam słychać? No mówi, że przydałoby się to i to, to proszę napisać do funduszu. No tak to działa, nie? Ale nie powiem tego.
No nie, dlatego mówię, że tak? Nie wiem.
mówiłeś coś tam, że no jest kolano do zoperowania, to kolano.
<laughs> Nie, ale to, to chyba nawet sobie tak śmieszkowaliśmy, nie?
Aha, okej.
Że a, nie, bardziej chodziło o to, że warto mieć dobrą relację z tym gościem, bo to jest człowiek, wiesz, związany z Kaczyńskim, nie?
Mhm.
Więc no, na takiej zasadzie, nie?
No i tak nie odpowiem.
Wiadomo, że tak nie to.
I to była relacja Bartłomieja Ślaka. Bardzo Ci, Bartku, dziękuję. Państwu przypomnę, były wiceminister Marcin Romanowski jest ponownie w prokuraturze po wczorajszym zatrzymaniu i wczorajszym również przesłuchaniu.